Witam was w czwartym odcinku serii Zagrajmy w Super Mario World Super Mario Advance 2. I w tym odcinku przejdziemy sobie Vanilla Tom i w ogóle Luigi, Mario, Luigi. A zagramy może dla odmiany Luigi w ten level. O, i tutaj Luigi ma takie umiejętności, że jego Yoshita tak od razu nie połyka i możemy pluć na... O, superem też możemy. Myślę, że Luigi ma <clears throat> mniej denerwujący głos od Maria. O właśnie, zrobi niebieska muszelka. I w ogóle ma wysoki skok, ale gorzej się nim steruje. I w ogóle jak Luigi zagramy, to niektóre klocki mają tak, że się od razu sypią monety. Ciekawe, czy na taki się trafimy. Ale takie rzeczy jak czerwona muszla, to oczywiście ich tak nie robi. Dobra, wracamy do gry. Mamy tutaj naszą ukochaną gwiazdkę śmierci. I za pomocą gwiazdki śmierci zrobimy one-upka. I mamy checkpointa. Tutaj monety nam instruktowały, gdzie mamy... Poczekamy. Aha, i również Luigi ma taki śmieszny skok, jak takie tuptanie w Yoshi's Island. Jak graliście, no to pewnie wiecie, o co mi chodzi, ale spójrzcie na to. No, ma takie tuptanie, czyli się na chwilę unosi, potem spada, tam jest szkło, a po tym szkle jest monetka, więc może tam by było lepiej warto pójść, ale jestem z Yoshitą, więc... Dobra, wracam. Okej, mamy tutaj kolejnego kwiatka. Tylko nie wiem, po co nam jest. A właśnie, czy ja mam te zielone proszki? Mam. Myślałem na chwilę, że ich nie mam. O, fajny ruch i może lepiej tutaj. Albo nie. Okej, no to teraz się popawmy szkłem.
A właśnie teraz... O, Majan to jedyna gra, w którym możesz się bezpiecznie bawić szkłem. <laughs> Ile mamy teraz? 30? 40! No, 40. Już i cały świat. Dobra, teraz Fenyla Tom 2. Już drugi poziom Fenyla Tom, oczywiście znowu pod ziemią. Bo cały świat jest podziemny. A, szkoda. Dobra, mamy taki fajny, poziom w takim fajnym stylu. Jest pół taki podziemny, a pół podwodny. Bardzo ciekawy styl poziomu. I najpierw chyba tutaj zrobimy sekretne wyjście, potem sekretne wyjście Vanilla Tom 1, potem te poziomy. A wezmę. Jak mi daje się, no to sobie wezmę. Iż, ach, ty sitesze. Zniszczę siebie. A szkoda, że tutaj nie ma szkła, bym się to nim pobawił. Ach, zaczekaj się. Kontynuujemy kranie po małym przeszkodzeniu. Bądź oszczędnie, marnuj Fireflowerów. O, właśnie. Otwiera mi okno babka moja. I mamy klucz. Au! Okej. Mamy secret na jeszcze Vanilla Tom 2 i mamy Express PLS. Mamy znowu disco kolesia. I tym razem jego taktyka polega na tym, że dostajemy one-upy. Nie wiem, jak to miałem sobie bez stracenia Fireflowera. Mamy czerwone proszki, w które jak stukniemy, to się nic nie stanie.
Oczywiście, że robię save'a, po co się pytasz? Klikamy, wtedy za to mnie ten. Tym razem sekretne wyjście. I wita nas to. Wita nas niebezpieczeństwo. I tak. I po pierwsze bierzemy Fireflowera. Ała! Ach! To teraz bierzemy grzybka, a nie Fireflowera, nie. Sorry, chyba bierzemy nic. Ech, zrąbałem. A bo dobra, może jeszcze uda nam się wziąć tego grzybka. Jest! Udało się! Dobra, każdy wie, że to potrzebowałeś. W ogóle to fajne to echo! Brawo! Sorry, babka wyłączyła telewizor. Czego innego byście się spodziewali. A tutaj był ten grzybek. Nie ma go już? Ech. I tutaj bierzemy oczywiście Fireflowera. I tutaj własimy. Mamy roślinkę, która prowadzi nas do sekretnego wyjścia stąd. I tak, i to jest Vanilla Secret 1. No, otóż myślę, że ten świat będzie miał najwięcej części. Ała! No co tak na sień topy? To na sień topy usunę z siebie muszelkę. Fajnie. Jeszcze tutaj coś jest? Nie, idziemy na prawo. Dokładnie pamiętam. Masz. Ze swoją muszelką, która siebie za chwilę zabije. No jak widać, ten level jest dość trudny, ponieważ A. Jest miliardy baraków, a P. Ciągle musimy się wspinać, co było tu, że jak spadniemy z wysoka, to musimy niektóre rzeczy robić od nowa, co potrafi być monotonne czasami.
Co jest po prawej? Dwie? A. To tylko bym chyba potrzebował! No, nie by potrzebował krzyku, tylko no tej... Nie wiem, czego jakiegoś wysokiego skoku. I wychodzę oczywiście z levela. A nie, jeszcze nie koniec? A, koniec! Ha, ha, ha. Myślałem, że to nie koniec, że jeszcze coś będzie. Okej, wchodzimy do magicznej Jury, która przetransportuje nas do Vanilla Secretu. I ten level posiada cechę A z Vanilla Secret 1, lecz tych par kup zamiast trochę na jedną próbkę to jest ich w kituszo. Tak wisimy. I tutaj wolę wziąć tę pelerynkę. Stąd. Pau! Ech. Kapą! Dobra, każdy jeszcze to potrzebowałeś! A gdyby tak na nich łana napisz? No i się co, chyba to się bardziej przyda! Na 100% to słyszeliście. Moją papkę. No nie no, mówimy i kesze to ściszę. Bo co mam zrobić? Mówimy ściszę. O Jezu, mojej babki. Więc spokojnie, nie będziecie się tego słyszeli. Nie ma się czym martwić. Buba, tuba, tuba. Ach. Ach. O nie, pompy. To są właśnie pompy. Po raz pierwszy je widzieliście, były z serii Zagrajmy w... A nie! A nie, nie widzieliście tych pomp w serii Zagrajmy! W New Super Mario Bros. Ponieważ jeszcze nie nagrałem odcinków i ta seria będzie nagrywana częściej od New Super Mario Bros. I również postaram się nad inną miniaturką niż... A właśnie ta ach! Z 9. odcinka Zagrajmy w New Super Mario Bros. Po prostu tylko był napis Zagrajmy w New Super Mario Bros. 07 było spowodowane moim lenistwem. Co, nie wiedzieliście? To macie odpowiedź.
O, i tutaj on będzie się rzucał tym. Ała! Co tak na topy? Dlaczego to się pojawiło? Wow, fajnie! Jak zmniejszymy combo, no to pokazuje, ile one-upów. Tu było 12 chyba. Vanilla Secret 3. No nie. Tyle tej wanilii, że tutaj w ogóle jej nie widzę. Dobra, każdy wie, że to potrzebowałeś. Nawet ci, którzy oglądają ten nędzny, pięciowy film, który ma pewnie teraz około 5 wyświetleń. A właśnie. Dysklasyfikacja. Czy jak tam to się mówi? Ach, właśnie ten level jest jeden z najtrudniejszych. Okej, checkpointik. Weźmy. I co fajne, jak jesteśmy mali, bierzemy checkpointik, jesteśmy tusi. Ech, to, no dolfinki, pomóżcie mi! Dzięki. Uff. A nie, bronie! Walnęliśmy w checkpointa, więc nie ma się czym martwić. Teraz tylko i wyłącznie po tych delfinkach. No chyba, że się nie pojawi ta siwna ryba. To wtedy jest dobrze. Jeśli się nie pojawiła, ale wolę i tak nadal być na delfinkach. 2000, 4000 i 30! Wow! O, i właśnie jesteśmy na bonus game'ie. Czyżby kolejne zero? Dwa! Aż dwa! Raz, dwa! Mamy 58 one-upów. Dość dużo. I dobra, później sobie te fortece przejdziemy. Teraz pora na normalne wyjście z Vanilla Secret 2. No nie Vanilla Secret, Vanilla Tome! Ekstra, tu szorpa pokrałem w te sekretne poziomy.
O, jak się odbiło. Ten krzypek to jak... Nie. Ten znak zapytania, czy ten krzypek był jak z Penszyna? Myślę, że znak zapytania. A dlaczego ta woda się kompletnie nie rusza? No cóż, fajnie to wygląda. A właśnie! I chyba z tego co wiem, no chyba, nie wiem czy na 100%, jest tam w późniejszym... <coughs> Później w tym levelu jest szkło, więc nie muszę tłumaczyć, co sobie z tym szkłem. Tak, zgadliście, pobawię się szkłem. Koty oczywiście miauszą w tle. Kupię koty. O! Słyszy się to? Dajcie mi gwiazdkę śmierci. No, gwiazdka śmierci jest moja. O! Lód. Ach, myślałem, że mam jeszcze tę niewidzialność. Z gwiazdki śmierci. Tak zwanej. Ała! Pominął już mój klasyczny limit. On się chyba sklonuje. No, sklonował się. Ech. Więc teraz się tak pobawimy. I jeszcze ty. No, i twoja roślina już nie żyje. 21! Spoko. I cóż. Tym normalnym wyjściem kończymy ten odcinek z Zagrajmy w Super Mario World, Super Mario Advance 2. Bye bye!